Często przy okazji mówienia o wystawach interaktywnych, takich jak ta, takich, które ukierunkowane są na naukę, przywołuje się takie chińskie przysłowie przypisywane Konfucjuszowi. Usłyszałem i zapomniałem. Zobaczyłem i zapamiętałem. Wykonałem i zrozumiałem. Ta wystawa pozwala widzowi nie tylko przyjść, zobaczyć, ale samodzielnie wykonać eksperymenty i dzięki temu lepiej zrozumieć te zagadnienia, które chcielibyśmy na tej wystawie pokazać.